Witam. Test kawki G B S. Niedawno wstałem. Czuję się po prostu jak wyciągnięty z jakiegoś traktora, bo taką popołudniową drzemkę sobie zrobiłem, po prostu nie mogę się obudzić. Więc zrobimy sobie filiżankę kawki okrówkowa. Już wiem, czy, co to jest ta kawa liofilizowana. To po prostu jest taka z takimi grudkami, a zwykła rozpuszczalna to jest zwykły proszek. Eee, powiem wam tak. Piłem smak tiramisu. Bardzo dobra. Na szczęście zrobiłem sobie tylko w filiżance. Teraz też zrobię, robię w filiżance. I robię tyle tego, co kot napłakał. Tu jest niecała łyżeczka. Tyci, tyci. Ze względu na to, że ostatnio jak sobie to zrobiłem tak bez nagrania, e, wywaliło mnie z kapci, nie byłem w stanie usiedzieć przy komputerze. Chodziłem od kuchni do pokoju tak. Więc teraz jestem w takim padole, że jeszcze bym sobie poszedł spać. Pierdzielniemy sobie filiżaneczkę i zobaczymy, jak to będzie. Dokładnie tak. Dzisiaj nie piłem w ogóle kawy, żeby nie było. Tu nawet nie wiem, czy jest pięć gramów tej kawuncji. Najpierw powiem wam szczerze, pachnie podobnie jak ta e, tiramisu. Dobra. Posłodzę sobie ciutkę, doleję mleczka i widzimy się za chwilę, bo ciężko mi nagrywać jedną ręką. Kawka. Podobny smak do tego tiramisu, powiem wam. Podobny, ale smaczna. Nie minęło pięć minut od wypicia kawy, a ja już się czuję taki, no... A ja się czuję już taki rzeziutki, taki już taki, że już byłbym w stanie wsiąść za kierownicę i jechać. Dosłownie tak się pyk obudziłem, co mi to zawsze zajmowało. Bez lizania, bez lizania zajmowało mi to zawsze nawet czasami godzinę, jak wypiłem za zwykłą kawę, ten, tego. Nie wiem, jak wy macie, ale jak na przykład ja sobie po południu drzemę złapię, w szczególności, że ee, wypiłem sobie dwa piwka, zjadłem dość dobrze i padłem i wstałem taki, jak to się mówi, na delikatnym moralniaku, a teraz tak, no zobaczymy, zobaczymy. Dlaczego zmierzyłem sobie ciśnienie przed wypiciem kawy i zmierzę w takim momencie, kiedy najbardziej będę fruwał po chacie.
O, <laughs> już sobie chodzę. Minęło no, dwadzieścia pięć minut. No wybaczcie za burdel w, w kuchni, ale wiecie jak to jest przy dzieciach. No minęło z dwadzieścia pięć minut. Już chodzę, już nie mogę usiedzieć. Zacząłem montować film i trut, trut, trut i w tej i z powrotem, nie? Ale, ale humor mi dopisuje. O, cześć bratowa. Wypiłem bardzo dobrą kawę. Ach, dzień kolejny. E, ogólnie po tamtej kawie tak przez około godzinę miałem taki dość mocny, euforyczny stan. Dzięki czemu e, z dzieciakami tańczyłem łubu dubu. Ale później nie było czegoś takiego, że było jakieś zejście, dołek albo coś. Nie, po prostu przeszło i normalnie się czułem, nie? Mańce dzisiaj też na mańce testuję. Mańka ogólnie sernik robi. Tutaj.
Pisz do G B S o współpracę.
Tak, Mańka wali krówkę, ja walę czekoladę w wiśnie i to jest sypana, tu jest ta lifilizowana, to jest taka różnica, ale powiem wam tak, popełniłem błąd. Powinienem sobie kupić y, po małej próbce tego mia- miażdżyciela, a resztę powinienem sobie kupić normalnej kawy y, z normalną ilością kofeiny, bo jak chciałbym to walił non stop, to miesiąc, chociaż dzisiaj napiłem się normalnej kawy, to nie podeszła. Nie podeszła. Może dlatego, że to jest bardzo smaczna, ale no dzisiaj jestem taki rozbudzony. Zresztą tutaj aktualnie widzicie cały siuwar nagrywany. Za jakiś czas będzie. No dobra.
Się pyta, czy wpadasz. No przecież nie jutro.
Dobra. Dobra. Dobra.
A co taki jesteś zdezelowany?
Czuć taką wiśnię.
Co taki jesteś zdezelowany?
Ciemną wisienkę w, chyba w czekoladzie. Mańki. Nie próbuję.
Taki jakiś...
Sobie Mańka sama spróbuję zaraz.
Jakiś jak zdezelowany. Poczekaj. Perfekto. Nie, dobra, taka smakuje jak cappuccino.
Mi nie smakuje ta czekolada z wiśnią. Nie.
A to która ta jest twoja?
Mhm.
Ale czuć wiśnię.
Najbardziej mi smakuje jest, najbardziej mi smakowało tiramisu, na drugim miejscu karmel, ta w ogóle.
Nie, teraz bez smaku w ogóle.
Nie, nie podchodzi mi ta wiśnia w czekoladzie.
Zapach czuć wiśni, ale smak nie ma. A tą jaką mi zrobiłeś?
Karmel, nie, krówkę.
Czuć takie. Mówię, jak dodasz mleka, to czuć jakbyś cappuccino pił.
Dokładnie tak, zobaczymy. Jest! W pół do pierwszej. Wypij, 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 wypij.
Ja muszę sernik jeszcze zrobić. A już nie mogę w miejscu ustać.
Czekaj. Jak się czujesz? <laughs> Co?
Jakbym, jakbym tak... Tak jak piję dwie kawy. Rzadko piję dwie kawy, ale czasami piję. Rano i tam wieczorem. I czuję w głowie takie... Puu! Jakby mi głowę miało roz, rozstrzelić.
Nie masz za dużo energii i sił, tak żeby sobie polatać, poskakać?
No właśnie nie, bo czuję takie...
Patrząc na twoje oczka, to wyglądasz, jakbyś dobrze coś było. Mordka ci się cieszy, jakaś taka wesolutka jesteś strasznie.
Dlatego ci mówię, piłam, piłam tą kawę, tak po troszku, po troszku, nie naraz. I podniosłam się i zrobiłam ostatni łyk. I czuję takie w głowie.
<laughs> Jest moc.
No.
Jest moc po tej tej. Ale jeszcze cię trzyma?
No taka się czuję w ogóle, nie to, że mnie ronosi, tylko w głowie, jakbym miała ciśnienie. Aż se może zmierzę, bo... Mówię, czuję się tak, jakbym wypiła dwie kawy.
Pod rząd.
No, nie pod rząd, ale ogólnie w ciągu dnia. To ja zawsze piję jedną, bo dwie to już nawet z ekspresu. To ja zawsze piję jedną, bo dwie to już jest za dużo. Takie mam później... No.
No.
I teraz tak się czuję, jakbym wypiła dwie kawy.
<laughs>
Takie mam...
Właśnie widać, taka wesolutka z mordki jesteś.
Mówię, nie nosi mnie, ale tak czuję, taki mam roz, roztrzęsiony organizm.
No, no, mocna jest.
No. I tak jakbym miała zawroty.
Uuu, Właśnie wstałem. Jestem tak niewyspany jak ciul. Miałem noc ciężką. No. O, która to? O smaku karmelu. Sypana. Musi się zaparzyć chwilę. I kończę nagrywanie tego, tego, bo tej kawy ona jest za mocna. Słabszą tak. Słabszą polecam. Bo jeśli chodzi o smak, jest bardzo dobry. Te mocne siekiery to ewentualnie możecie sobie kupić yy, ten mały próbnik taki i od wielkiego dzwonu możecie jej używać, ale tak, żeby ją często, gęsto pić, ja osobiście nie polecam. Ona ma magiczne kopyto i zobaczymy, jak pachnie. No. Sypana. Wsypanej czuć mocno sypaną kawę mieloną. Mało czuć aromatu tego, tego. Chociaż na stronie było właśnie napisane, że mało w niej będzie czuć aromatu dodanego, dużo właśnie czuć aromatu naturalnej kawy. Czyli mieloni, mieloniutka taka, nie? To jest. Godzina jest czwarta pięć. Dajmy słowo, że pięć minut będzie się zaparzać. Nie no, nie szalej z tą kawą, bo będę fruwał trzy dni bez muzyki. Zostaw trochę wody. Na meleczko. Zapaczek.
Taki miks. Czuć taki delikatny karmel, ale bardziej czuć yy, paloną kawę. Epa. Bardzo pyszna, ale nie, nie podchodzi mi smak karmelu. Zaraz starej damy. Poczekajcie chwilę. Żono! Żoneczko! No. Spróbuj kawki. Tak, zrobiłem sobie, zrobiłem sobie afgańskie kopyto. Spróbuj. Powiedz mi, jak ci smakuje. To jest sypana kawa. I jaki smak tu czujesz?
To co będę miała w zamian? Pójdziesz mi po ziemię do lasu?
Moją dozgon... Nie, moją dozgonną wdzięczność. Chyba że mnie zacznie telepać, to ci pofrunę na skrzydłach.
No czuć taką mocniejszą, jaką sypaną.
No ja taką słabą łyżkę dałem.
No taka jest. Jest różnica między sypaną a rozpuszczalną.
Tak, ale czy, czy wyczuwasz jakiś smak?
Smak?
No.
Nie. No smak kawy.
Ale czy, bo to jest smak yy, o pełnym smaku, nie ta kawa, nie? Czy w ogóle jakiś czujesz?
Coś czuję, tylko ciężko mi powiedzieć co.
Na, na stronie właśnie było napisane, że sypany mają najmniej wyczuwany aromat. Mocny mają aromat kawy, a najmniej mają aromat właśnie ten dodany.
Coś czuć, ale no smak kawy, ale jeszcze coś, ale nie powiem ci, bo nie jestem w stanie.
Ale smaczna jest tak to.
Dobra jest, a jaki to jest, o jakim smaku?
Karmel. Ale nawet nie pachnie jak karmel.
Trochę. No teraz jak powiedziałeś, to tak.
Bo sobie wyobraziłaś. To kopyto. No, no dobra jest, ale...
Dobra jest.
Ale strach...
Ale jako smak karmel to nie. Co one tak dziamią tam?
Ale strach jest pić. Dobra, widzimy się później, jak to zaczniemy telepać. I na podsumowaniu tego wszystkiego. Widzicie oczy, to mam jeszcze jak takie zombie, nie udaje, bo dopiero co eee, wstałem. U mnie właśnie jest w tym problem, że eee, dzisiaj miałem dużo aktywności fizycznej z rana, padłem po prostu spać, bo miałem noc nieprzespaną, teraz wstałem taki... I uwierzcie mi, że jak dobrej kawy nie wypiję, to ja mogę tak chodzić nawet przez dwie godziny, takie... Dobra. Minęło troszeczkę ponad godzinę po wypiciu kawy sypanej. Bardzo smaczna. Mało tego aromatu wyczuwalnego było tego tofi.
Mamy równo prawie godzinkę. Pobudziła mnie tak średnio. Nie pobudziła mnie tak, że fruwałem tak jak po tych dwóch rozpuszczalnych, tylko pobudziła mnie tak, jak mocniejszą kawę bym sobie zwykłą zrobił. Czyli z jednej strony to dobrze, że nie łomotało tak, że latami w ogóle. Eee, teraz tak. Uprzedzam wasze pytania, bo zaraz coś powiem. Przyzwyczaiłeś się do wysokiej dawki kofeiny, dlatego cię nosi. Uwierzcie mi, że między... Ja, żeby wypić tą kawę, to naprawdę musiałem się mega długo zbierać. Pierwszą, jaką piłem, no to była ta yy, tiramisu. Bardzo fajna, smaczna kawa, po niej fruwałem. Później, dzień później, co zacząłem ten dzień później, co zacząłem ten odcinek, nagrałem to. Od tego się zaczęło. Yy, następnie, chyba po paru dniach wziąłem wiśnię w czekoladzie. No i teraz odczekałem prawie tydzień czasu i napiłem się sypanej, więc gdybym to walił dzień po dniu, no to faktycznie mógłby się organizm przyzwyczaić, ale tutaj był odstęp czasowy prawie tydzień, żebym się za to zabrał. Fakt faktem pobudziła mnie, ale nie tak jak tamte wywaliło z kapci. Czy tą kawkę polecam? E, prawdopodobnie polecam te zwykłe ze standardową ilością kofeiny, bo kawy są smaczne e, i nie będą aż tak niebezpieczne z tą bardzo wysoką dawką kofeiny. Te mają bardzo wysoką zawartość kofeiny i tak jak powiedziałem, w ostateczności tylko bym się tego napił. Czyli na przykład, nie wiem, miałem nieprzespaną noc, rano muszę jechać do Piły, pyk sobie filiżankę takiej kawki walę i wtedy wiem, że chociaż nie zasnę za kierownicą, to wtedy tak. Ale tak jakbym poszedł na przykład na noc do pracy, yy, czy codziennie bym walił tą kawę, raczej nie, bo przypuszczam, że taka mocna kofeina może yy, zniszczyć żołądek, pikawę, można łatwo to, jak to się mówi, przedawkować tą kofeinę, więc ja tu bym uważał. Fakt faktem dobra jest, ale jednak chyba zacznę sobie brać te słabsze, a te mocne to tak jak powiedziałem od czasu do czasu, bo pod sufitem ma tam i tyle. Żeby nie było, odcinek nie jest sponsorowany przez firmę G B S. Sam kupiłem sobie te kawy i chciałem sprawdzić, czy faktycznie są tak mocne, jak ludzie polecają, e, czy po prostu to nie jest ściskanie kitu, bo to wiecie, często jest tak właśnie, te influencerki z Instagrama to wciskałem kit, zresztą sami wiecie, jak jest z tym dropshippingiem ostatnim czasem na internetach tego jest bardzo dużo, ale tutaj jeśli chodzi o tą kawę, to ma moc, yy, dzieciakom na pewno jej nie oferuję, nie polecam, nie? Może ta <laughs> zwykłą tak, ale nie tą czarcie kopyto. Ale ogólnie ten, kto miał łeb z tą kawą, yy, rozwija mu się to. Fajny pomysł na biznes i tyle. Pogratulować tylko i tak jak powiedziałem, z tą mocną kawą radzę uważać. Pozdrawiam cieplutko, kłaniam się nisko aż po same.